Goście, komentatorzy poranka, Eliza Olczyk, Wprost, dzień dobry.
Dzień dobry, świeżo po urlopie, z nowymi siłami.
Właśnie pozdrawiamy wszystkich, którzy pytali, gdzie jest Eliza? Wróciła. Jarosław Gugała, Wydarzenia dwadzieścia cztery, Wydarzenia, opinie i komentarze i program Teleobiektyw codziennie o dwunastej. Wczoraj też w drodze, więc też wrócił. Dziękuję, dzień dobry.
Dzień dobry.
I Łukasz Warzecha, dzień dobry.
Dzień dobry, co prawda ja nie wróciłem, ale za to w przyszłym tygodniu będę w Kopenhadze, więc mnie nie będzie.
Mhm. A gdzie książka?
Gratulujemy.
Jaka książka?
Koniec Starego Świata.
Książka jest do kupienia. Wiedział, to oczywiście przyniósł egzemplarz, ale bardzo zachęcam. Napisaliśmy wspólnie, właściwie spisaliśmy wspólnie z Radkiem Pyffelem nasze rozmowy prowadzone od listopada do sierpnia, od listopada ubiegłego roku do sierpnia tego roku, w okresie, kiedy świat bardzo mocno się zmieniał.
Na razie jest skandal w związku z okładką. Czekamy na...
Dlaczego skandal?
No nie, tak słyszałem.
Nie, no nie przesadzajmy. No. Jest tam taki wielki fotel, który czeka na obsadzenie i grupa różnych liderów światowych i polskich, którzy by mieli ochotę na tym fotelu zasiąść. Nie ma tam wśród tych liderów na przykład mojego zdjęcia, więc nie wiem w ogóle, o co chodzi z tym skandalem.
Czyli to fotel elektryczny, tak?
No, w tym sensie, patrząc na to, jak wygląda świat, to wcale bym, no całkiem być może trafna metafora.
To by się tak nie pchali.
A ja pomyślałem, że może fotel ambasadorski. Dzisiaj w Rzeczpospolitej jest ciekawy tekst. Anna Nowacka-Isaksson pisze, że prezydent Finlandii Aleksander Stubb, ten sam, który był w Białym Domu jako uczestnik tutaj z Europy Środkowo-Wschodniej, jedyny podczas gdy rozmawiano o ważnych sprawach, ma mandat krajów nordyckich, wszystkich nordyckich, czyli się porozumieli, żeby reprezentować region, te kraje nordyckie, w relacjach ze Stanami Zjednoczonymi. I pomyślałem sobie, że szkoda, że nie Warszawa, która ma tutaj taki mandat od Europy Środkowo-Wschodniej i na przykład krajów nordyckich, która reprezentuje. No ale czy to możliwe, żeby to była Warszawa, skoro Warszawa sama siebie w całości nie reprezentuje, bo jest podzielona. Nie ma wciąż ambasadora w Stanach Zjednoczonych, jest chargé d'affaires, ale czy Szymon Hołownia, marszałek, gdyby został tym ambasadorem w Stanach Zjednoczonych, w Waszyngtonie, bo tak słyszymy, to będzie początek tego zjednoczenia, tak żeby Warszawa przynajmniej reprezentowała sama siebie, skoro już nie region jak Finlandia. Jarosław Gugała.
No, formalnie rzecz biorąc, ambasador jest przedstawicielem głowy jednego państwa akredytowanym przy głowie innego państwa. Przepraszam, że tak, że tak anatomicznie to przedstawiam.
Pan ambasador mówi.
Ale to tak jest, tak to jest formalnie. Natomiast oczywiście ambasador reprezentuje całe państwo, to znaczy dlatego, że jest, współpracuje bezpośrednio z Ministerstwem Spraw Zagranicznych. My mamy w tej chwili koabitację, mamy prezydenta z innego obozu, mamy rząd z innego obozu,
Ale nie mamy ambasadora.
ale nie mamy ambasadora, ponieważ prawica uznaje, że pan Klich, który, który został wysłany tam jako ambasador, nie może być tym ambasadorem, ponieważ był ministrem obrony w czasie katastrofy smoleńskiej. W związku z powyższym to jest człowiek, którego nigdy PiS pod żadnym względem lub przynajmniej część PiSu nie zaakceptuje. I to jest przyczyna. I tutaj się nie mówi o jego kwalifikacjach, możliwościach, innych rzeczach, tylko zdaje się tego typu sprawy są, decydują o tym, że on, że on nie, nie dostał.
No, to może jakiś kompromis. Na przykład prezydent mówi, no Hołownia mógłby być.
No, pan marszałek Hołownia byłby tutaj oczywiście jakimś kompromisem.
I byłby dobrym ambasadorem? Panie ambasadorze?
To byśmy zobaczyli dopiero pewnie. A poza tym, co to znaczy dobrym ambasadorem?
No nie wiem, ja nie byłem ambasadorem. Pan był.
No właśnie, no tak. No dobry to taki, który ciężko pracuje i stara się wykazywać inicjatywą dla swojego, dla swojego kraju, który, który po prostu stara się promować ten kraj i tak dalej. No to, to, to jest... E, I poznaje się po tym, czy był dobry, też na przykład po tym, kto go żegna, jak wyjeżdża z placówki, czy ktoś, czy ktoś o nim wie.
Język dyplomacji.
No, powinien się dobrze też orientować w tym, co się dzieje w kraju, w którym urzęduje, znać dobrze język tego kraju, żeby mieć jak najwięcej kontaktów. No, to są, to są tego typu rzeczy. To jest bardzo skomplikowane i to jest taka funkcja, którą no, jeśli mielibyśmy oceniać, to ona ma mnóstwo różnych cech. Czy dobry ambasador to jest taki ambasador, który ma dobre układy z polską władzą? No, teoretycznie powinien mieć, ale jak władzę mamy podzieloną i ona się nie zgadza w najbardziej istotnych kwestiach, no to on dla kogoś będzie dobry, dla kogoś będzie niedobry. No do, doszliśmy do takiej po prostu sytuacji. Ta nasza koabitacja jest taka dosyć, dosyć trudna. Ambasador to jest ciutkę więcej niż urzędnik państwowy jednak. Więc tak naprawdę to powinny być osoby obdarzone jakąś osobowością, możli- możliwościami nawiązywania kontaktów na wysokich szczeblach po prostu i, i tyle. No bo bycie ambasadorem Stanów Zjednoczonych jest proste, ponieważ to jest, on reprezentuje potężny kraj.
Ale
Bycie ambasadorem Polski w Stanach Zjednoczonych jest dużo bardziej trudne i skomplikowane, dlatego że przed, przed, no, reprezentujemy kraj średni na rynku, na którym jest mnóstwo ambasadorów reprezentujących kraje silniejsze i bardziej wpływowe.
No ale są takie kraje, którym idzie lepiej, na przykład Finlandia, która ma mandat krajów nordyckich, żeby reprezentować region w relacjach ze Stanami Zjednoczonymi.
Więc jeszcze tutaj, jeśli chodzi o to, to to jest, może być tylko taka umowa, tak? Na przykład jak ja byłem ambasadorem, Ukraina nie miała w kraju, w którym urzędowałem, swojej ambasady i M S Z prosił, żeby w pewnych sprawach, żebyśmy mogli ich tam reprezentować i pomagać. Ambasador reprezentuje kraj, tak? Reprezentuje głowę państwa swojego. I żaden kraj nie odda reprezentacji. No jak sobie wyobrażamy na przykład, że ambasador Czech miałby reprezentować Polskę w Stanach Zjednoczonych?
Nie, ale Polska mogłaby reprezentować region na przykład, nie?
To nie, no to jest jakiś taki nasz polski mały byłby wtedy imperializm.
A dlaczego Finlandia może reprezentować region, a Polska nie?
Nie, bo kraje, kraje
Eliza Olczyk.
No,
skandynawskie się po prostu w tej sprawie dogadały, ale to, to nie jest ambasador. Ambasador to jest ambasador, to jest opisane wszystko po kolei.
tak, tak, tak. To jest, są dwie zupełnie inne sprawy.
A, a to, jak oni się dogadali, że oni tam coś będzie w imieniu całej grupy krajów nordyckich, to jest zupełnie inna kwestia.
Tu...
Nie, nie, mi tylko chodzi o to, że jak my mamy się dogadać z sąsiadami, skoro my sami ze sobą nie możemy się dogadać, a Finowie się dogadali, no.
Natomiast jeżeli... Mhm. No, Finowie nie mają tego problemu, żeby się sami ze sobą dogadać. To jest mały kraj.
I dogadali się ze sąsiadami.
Tak, i nie są tacy podzieleni jak my, natomiast my y, mamy rzeczywiście dwa ośrodki władzy z dwóch y, różnych bajek politycznych i to jest,
To nie możemy się dogadać z sąsiadami, żeby ich reprezentować.
no to, to wiadomo, że nie możemy się dogadać z sąsiadami.
A zyskujemy na tym, czy tracimy?
No nie możemy na tym zyskiwać. Na pewno, gdybyśmy reprezentowali cały region, chociażby to Trójmorze, które całkiem nieźle funkcjonowało za czasów prezydentury Andrzeja Dudy i rządu PiSu, no bo później jak przyszedł rząd Donalda Tuska, to po prostu lekceważąco potraktował całe to Trójmorze, więc ta inicjatywa tak powoli więdnie. Ale gdybyśmy reprezentowali chociażby to Trójmorze, a to dużo państw jest, no to na pewno nasza rola takiego ambasadora, nie sensu stricte, prawda, tylko takiego sensu largo, ambasadora regionu by wzrosła i, i w ogóle pozycja by wzrosła. Ktoś mi kiedyś powiedział w jednym z wywiadów, że, że Czesi zawsze uważali, że są, albo jakiś inny kraj właśnie środkowej Europy, że są z małym krajem z wielkimi możliwościami w regionie. A Polacy zawsze odnosili, zawsze uważali, że są dużym krajem z bardzo małymi możliwościami w regionie, a powinno być zupełnie na odwrót. Ja uważam, że Polska jest przecież co do wielkości którym krajem? Czwartym, jeżeli chodzi o Unię Europejską w tej chwili i w związku z tym powinna kroić swoje zamiary według chociażby tej wielkości populacyjnej, ale też i gospodarczej, która nieźle wygląda.
I Hołownia będzie tym ambasadorem w Waszyngtonie, czy nie? Czy to
A tego to nie wiem, bo słyszałam, że jednak premier Donald Tusk i minister spraw zagranicznych Radosław Sikorski nie są zachwyceni tym pomysłem, a to oni potrzebują głównego współpracownika w Stanach Zjednoczonych i w związku z tym mogą nie chcieć. Ale ja uważam, że tu oni powinni akurat wyważyć tę rację, że między chargé d'affaires, bo pan Klich nie zostanie ambasadorem, to jest oczywiste i nie tylko dlatego, że był ministrem obrony w czasach katastrofy smoleńskiej, ale również dlatego, że się źle wypowiadał i na temat Trumpa, i na temat konserwatystów amerykańskich.
Ale jeśli chodzi o, o Trumpa i konserwatystów amerykańskich, to procedura wygląda w ten sposób, że kraj, który wysyła ambasadora, czy kandydata na ambasadora, musi uzyskać tak zwane agrément, czyli zgodę kraju przyjmującego.
W związku z tym,
Pan Klich dostał tę zgodę. W związku z powyższym do, od Amerykanów.
od Amerykanów?
Amerykanie nie mają nic przeciwko temu, żeby on tam był, bez względu na to, co powiedział.
no,
Więc formalnie rzecz biorąc, to, co mówisz, jest, nie, to jest nieprawda.
no więc ja e, znam inne relacje, szczególnie z naszej prawicy, która mówi, że Amerykanie, dobrze, być może, ale ja przekazuję
To jest, to, no ale to są argumenty naszej prawicy, a nie, a nie administracji Stanów Zjednoczonych, na miłość boską.
I tak mniej więcej wygląda dyskusja w Warszawie.
tutaj, ale ja przekazuję tutaj tę informację.
W tym czasie Finlandia, Helsinki reprezentują cały region, bo się dogadali sami ze sobą, a potem z sąsiadami.
<laughs> No.
I czy właśnie...
Jeżeli kandydat, którego jakiś kraj wysyła, nie dostaje agrément, dalsza procedura jest wstrzymana, on wraca do domu. Jest wysłany następny, który ma szansę taki agrément otrzymać. Pan Klich agrément dostał, dlatego tam urzęduje. W związku z powyższym e, Amerykanie nie mają, oni się zgodzili na to. Natomiast to, co sądzi polska prawica na ten temat, to jest zupełnie inna kwestia. Natomiast to są stosunki międzynarodowe.
A ja słyszałem premiera, który mówił jakiś czas temu, że będzie kompromis w tej sprawie. Kiedy, Łukasz?
No teraz ja mam dziesięć minut, rozumiem, tak? Bo już tyle czekam mniej więcej. Po pierwsze, jedną rzeczą jest agrément, które jest procedurą formalnej zgody i to jest tylko formalna zgoda, w tym sensie, że nie ma żadnych konkretnych, formalnych przeciwwskazań, żeby dana osoba była ambasadorem w danym kraju, a zupełnie czym innym jest moc sprawcza takiego ambasadora, który może otrzymać agrément, a jednocześnie może mieć tak złe relacje z um, władzą w danym państwie, że nie będzie w stanie niczego załatwić.
Nie bądź zachłanny.
Na przykład wiemy doskonale, że będzie dostawał zaproszenia na oficjalne przyjęcia, bo jest ambasadorem, to czego pan Klich teraz nie, to co pan Klich nie zawsze dostaje, bo nie jest ambasadorem pełnomocnym, tylko jest kierownikiem placówki. Ale już na tych przyjęciach będzie odizolowany i niczego z nikim nie załatwi, niczego nie ustali. Więc to są dwie różne rzeczy.
Ale wspólne zdjęcie z ambasadorem Stanów Zjednoczonych w Polsce na kanapie sobie zrobili.
Nieformalny wpływ i... Druga sprawa to jest kwestia tego, jakie jest podejście do um, aparatu dyplomatycznego w Polsce. Ja robiłem niedawno rozmowę z takim czeskim ekspertem, konsultantem politycznym, panem Janem Lupomeskim, który opowiadał, na swoim kanale robiłem rozmowę, który opowiadał o sytuacji po zwycięstwie partii ANO i Andrzeja Babisza w Czechach i między innymi powiedział, że jeżeli chodzi, bo zapytałem, jakie są różnice między Polską a Czechami, takie polityczne. Powiedział, że jeżeli chodzi na przykład o podejście do ciągłości i szacunek dla instytucji państwa, to kiedy zmienił się rząd i przestał rządzić poprzednio Andrzej Babisz, to jego, jeden z jego najbliższych współpracowników był ambasadorem bodajże w Szwecji. Jakiś bardzo bliski współpracownik Andrzeja Babisza, oczywiście nazwiska nie pamiętam. Nie było żadnej próby odwołania go. On był ambasadorem przez cały rząd Petra Fiali, bardzo dobrze współpracował z tym rządem, bo był ambasadorem Republiki Czeskiej i po kiedy skończyła się jego kadencja, spokojnie wraca do Pragi, prawdopodobnie współpracować teraz znowu z Andrzejem Babiszem jako premierem. No, ja bym chciał, żeby to tak wyglądało w Polsce, ale jak widać tak nie wygląda. Jest wielka wojna o ambasadorów ze szkodą dla polskiego państwa i ponieważ jest tak, że pan prezydent musi się zgodzić na ambasadora, no to ja bym oczekiwał, że obie strony tutaj wypracują kompromis. Być może takim kompromisem mógłby być pan Hołownia. Nie wiem, jakie on ma zdolności dyplomatyczne. Każdy kandydat na ambasadora musi przejść przez Komisję Spraw Zagranicznych w Sejmie, która powinna go dosyć dokładnie wypytać i sprawdzić, pomijając już różne kwestie formalne. Być może pan Hołownia
Opinia Sejmowej Komisji na temat ambasadora nie jest opinią wiążącą.
nie jest wiążącą, ale bardzo często, bardzo często wychodzą,
Czyli kto decyduje ostatecznie?
Ostatecznie decyduje prezydent.
bardzo często wychodzą różne rzeczy na tej komisji, które kompromitują po prostu kandydata. No albo wychodzi, że jest dobrym kandydatem. Więc to jest moim zdaniem jednak dosyć ważny element tej procedury. No i być może pan Hołownia by się tutaj sprawdził, ale na pewno jest tak, że trzymanie się uparte pana Klicha no nie ma w tym momencie sensu. To jest działanie na szkodę polskiego państwa. Należy podejść do pana prezydenta i powiedzieć: panie prezydencie, dobrze, pan nie akceptuje pana Bogdana Klicha, pomyślmy razem nad rozwiązaniem takim, żeby był to kandydat, który będzie z rządem dobrze współpracował i pan prezydent będzie gotów się na niego zgodzić. No tak się w poważnym państwie załatwia tego typu sprawy. I jeszcze jedna uwaga, jeżeli chodzi o pana Hołownię, bo pamiętajmy, że przecież jego los nie jest w pełni przesądzony, bo bardzo pięknie podchodzi go um, i bierze pod włos Prawo i Sprawiedliwość. Nie wiem, czy odnotowałeś, Grzegorzu, głos pana Przemysława Czarnka, który dopiero co powiedział, że jeżeli będzie głosowanie nad odwołaniem pana marszałka, jeżeli tam ustalenia jakieś pomiędzy nim a panem premierem Tuskiem nie pójdą dobrze, to powiedział, mój głos za pozostaniem na stanowisku marszałka pan Szymon Hołownia ma i głos innych członków PiS, powiedział, co jest bardzo subtelnym okiem puszczonym do pana Szymona Hołowni.
Nie, przecież wiadomo, że im akurat chodzi o to, że żeby trochę zamieszać i osłabić obóz rządzący i tyle.
Tak, oczywiście. Ale myślę, ale myślę, że gdyby rzeczywiście doszło do takiej sytuacji, no bo pan Hołownia pewnie złoży tę rezygnację, ale gdyby jej nie złożył, gdyby chciał pozostać na stanowisku, to prawdopodobnie rzeczywiście by ten głos PiSu dostał.
No tak, tylko że to by nic nie zmieniło w jego sytuacji.
No tak, ale wiecie, sytuacja jest taka, że te dwa ośrodki ważne, rządzące, wzajemnie robią sobie takie psikusy. No nie dochodzi do takiego spotkania, o jakim mówi Łukasz, no to wypracujmy jakiś kompromis.
Miało dojść w październiku i chyba ciągle nie doszło pod moją nieobecność.
No właśnie. A w tym czasie Finowie nie tylko mają ambasadora w Stanach Zjednoczonych, ale też porozumieli się z sąsiadami i reprezentują region.
Z regionem. Z regionem jest łatwiej się porozumieć.
Ja bym to tu jeszcze taką miał uwagę co do tego. Nie przeceniał, Grzegorz, tego, co mówisz w sprawach tego, tej, tej nordyckiej, za przeproszeniem, idei, dyplomacji. To jest, to jest tak, że małe kraje, tak, mniej ludne, one są łatwiejsze do przełknięcia, bo one nikomu nie zagrażają. Gdyby na przykład Rosjanin chciał być reprezentantem jakiejś większej grupy państw, czy Rosja chciałaby mieć takiego, to by się nikt na to nie zgodził. Dlatego w organizacjach międzynarodowych na przykład dominują przedstawiciele małych krajów, które nie mają, jak mówią Rosjanie, geniuszu tworzenia imperium. Hmm? I po prostu na tym to polega. Dlatego zawsze łatwiej być w takich międzynarodowych strukturach Czechem niż Polakiem. A i dużo łatwiej Polakiem niż Rosjaninem.
Poza tym jeszcze jest jedna rzecz. Kraje skandynawskie w ogóle, a w szczególności Finlandia i także Szwecja, mają głęboką tradycję takiej ponadnarodowej dyplomacji. Bardzo często właśnie z tych krajów pochodzili.
Ale premier Tusk też tam latał i były takie zapowiedzi, że my chcemy do tych Nordyków dołączyć
Ale to jest, tak, ale to jest inna sprawa. To znaczy koncepcje dotyczyły tego dołączenia, dotyczyły przede wszystkim rodzaju wzmocnionej współpracy wojskowej ze Szwecją. To jest główny kierunek, a można powiedzieć szerzej z kierunkiem nordyckim. No ale to jest innego rodzaju współpraca, innego rodzaju płaszczyzna niż to, co chcą przedsięwziąć jak z panem prezydentem Stubbem jako swoim reprezentantem kraje nordyckie teraz w relacjach ze Stanami Zjednoczonymi.
w relacjach ze Stanami Zjednoczonymi.
Oni doszli do wniosku pewnie słusznego, że mają na tyle dużą część wspólnych interesów, to jest pewnie i z jednej strony bliskość Rosji mimo wszystko, no zwłaszcza jeśli chodzi o Finlandię i Szwecję, które przecież mają wspólne granice z, z Rosją, i jeżeli chodzi o kwestię obronności, no bo w tej chwili wszystkie te kraje już są członkami NATO, że mogą, no i złoża naturalne, prawda, bo to jest tam Morze Północne, również Bałtyk, więc mają po prostu na tyle wspólny interes, że warto się w tej sprawie
I święty Mikołaj
Święty Mikołaj, tak,
dogadać.
też. To jest argument.
tak. Ale w ogóle zgodzimy się, że zgoda buduje, a nie zgoda wręcz przeciwnie.
No to, to stare e, polskie przysłowie, nie trudno je kwestionować.
No więc my się zajęliśmy teraz związkami partnerskimi, które się mają nazywać koabitacja albo status osoby najbliższej.
Nie, nie.
I jeszcze chciałem was zapytać, zostało nam pięć minut, więc tak po minutce.
O.
W sam raz na taki temat skomplikowany.
Dlaczego teraz, skoro nie ma y, jakiegoś konsensusu między małym pałacem a dużym pałacem, to dlaczego teraz? Może y, należało zacząć od takiego jakiegoś porozumienia, a potem nie. Bez porozumienia, tylko teraz z projektem.
To, to nie jest tak do końca, dlatego że jak robiłyśmy z moją koleżanką Joanną Miziołek wywiad z panem prezydentem, spytałyśmy go o te związki partnerskie i on powiedział, że jest gotów do rozmowy na ten temat, tylko że w takich sprawach zawsze diabeł tkwi w szczegółach, prawda?
No właśnie, to może najpierw trzeba było te szczegóły z nim uzgodnić.
No ale szczegóły... No ale to najpierw musi rząd wewnętrznie uzgodnić te szczegóły, żeby później uzgadniać je z panem prezydentem, no bo, bo to przecież główny problem leżał w samym rządzie, wewnątrz rządu, żeby to ustalić. Ale muszę powiedzieć, że ja takie miałam poczucie takiego déjà vu, jak usłyszałam pana premiera Tuska, który moim zdaniem z dziesięć albo i więcej lat temu mówił dokładnie to samo, jeżeli chodzi o ustawę o związkach partnerskich. To jest ustawa, która nie wszystkich zadowoli, być może bardzo wielu nie zadowoli, ale to jest krok we właściwą stronę. Myślę sobie, kurczę, piętnaście lat minęło, nic się nie zmieniło.
No bo,
Ciągle jesteśmy na tym samym etapie.
bo przez cały ten czas zawsze był ktoś w koalicji, kto tego nie chciał po prostu, ze względu na swój elektorat.
No ale to, ale to może przestać ludziom opowiadać kocopały, że to zostanie uchwalone.
To nie jest wina...
Może raz trzeba powiedzieć, państwo mamy konserwatywne, polityków mamy konserwatywnych, ustawy o związkach partnerskich nie będzie, bo nie, nie godzą się na to nasi koalicjanci potencjalni.
Nie, nie, to znaczy
O statusie osoby najbliższej.
Teraz o statusie osoby najbliższej, zgadza się.
jak go zwał, tak go zwał, tak? Jesteśmy jednym z krajów, i to są tylko kraje postkomunistyczne, w których nie rozwiązano jeszcze tego problemu. Wzorem dla nas w tych sprawach jest niewątpliwie Rosja. Tam ten problem jest bardzo nierozwiązany i są represje. Jak ktoś się wykazuje skłonnościami innymi niż, niż te najbardziej rozpowszechnione, heteroseksualne.
U nas jeszcze nie ma represji jednak mimo wszystko, więc to nie jest wzór, do którego dążymy.
No i jeszcze represji nie ma, tak, tak. No i jest to, jest to wzór, bo tam też nie ma żadnych praw i niczego. No w cywilizowanym świecie zachodnim wszędzie ten problem, jak nie tak, to inaczej rozwiązano. No i tyle, no i, i, się, i się bawimy. No i tutaj na przykład jest taki argument, że to jest sprzeczne z konstytucją. No bo w konstytucji jest zapisane, że małżeństwo to jest związek mężczyzny i kobiety. No dobrze, ale Związek partnerski to nie jest małżeństwo, to jest związek partnerski. Aust, e, związek osób bliskich, nie wiem, jakaś wspólnota, to jest jeszcze coś innego, więc nie można mieszać tego wszystkiego i, i, i po prostu międlić cały czas tego tematu. Jest półtora miliona...
Mieszać księdza z notariuszem nie można.
Tak jest. Jest półtora miliona ludzi, dla których to jest to bardzo ważna sprawa. No i teraz trzeba się zastanowić, co tym ludziom państwo powinno zagwarantować. E, są... Ten temat został w większości cywilizowanych krajów na świecie już dawno rozwiązany. Są dobre wzory, dalej lub bliżej idące i myślę, że Polska powinna wreszcie ten problem rozwiązać, ponieważ zostajemy po prostu w tyle. Jesteśmy pod tym względem krajem, no, który nie spełnia norm przyjętych w cywilizowanym świecie. No.
Łukasz.
Bardzo nie lubię, jak się mówi o cywilizowaniu w odniesieniu...
Znaczy ja żebym powiedział konkretnie, no, Europa, Stany Zjednoczone, rozumiesz, znaczy Australia, Nowa Zelandia, Kanada, o tym mówię.
Nie, przepraszam, czy z, z powszechności, to w Europie są kraje, które odrzuciły stanowczo takie rozwiązania również. Z powszechności jakiegoś rozwiązania nie wynika, że ono jest dobre. To jest w ogóle podstawowa sprawa. Po drugie, nie ma, po drugie, nie ma żadnego problemu, który należy rozwiązywać, bo wszyscy ci ludzie mają pełnię praw obywatelskich, natomiast to, że niektóre uprawnienia przysługują tylko małżeństwom, wynika z tego, że małżeństwo jest i powinno pozostać pod specjalną ochroną i powinno mieć przywileje.
Znaczy, wiemy to z, z logiki formalnej.
Prosta sprawa. Rozumiem, że tym się będzie kierował pan prezydent, bo jeżeli spojrzy się do projektu tej ustawy, to ono właśnie te przywileje kasuje, ponieważ przyznaje tym związkom partnerskim, bo tak naprawdę to jest nadal ustawa oczywiście o związkach partnerskich, tylko że pod inną nazwą, przyznaje im na przykład przywileje dotyczące wspólnego rozliczania się, które absolutnie powinny pozostać wyłącznie dla małżeństwa. A wszystkie te rzeczy, które teoretycznie mają być tą ustawą uregulowane, są do załatwienia u notariusza. Nie ma żadnej takiej sprawy, której...
No nie, no jest jeszcze kwestia dziedziczenia, której nie załatwisz u notariusza, no ale płacisz podatek.
Ale możesz, ale piszesz testament. No dobrze, ale...
Dla osób formalnie niezwiązanych, prawda?
No ale i bardzo do... I bardzo, i bardzo dobrze. Dlatego, że
Wprowadźmy
Więc wiesz,
właśnie, dlate, nie, nie, dlatego, że, dlatego, że właśnie jeżeli jest małżeństwo i rodzina, to powinna mieć tutaj też przywilej.
podatek dla wszystkich w takim razie. Dlaczego dyskryminujemy jakąś grupę?
Właśnie dlatego, że powinna być pod specjalną ochroną. To jest naprawdę aż tak proste. To znaczy nie twórzmy takiej iluzji, że trzeba to zrównać. Nie, nie trzeba, bo jeżeli wychodzimy z założenia, że małżeństwo i rodzina mają być pod ochroną, to absolutnie tego nawet nie można zrównywać. I tyle. Natomiast dlaczego teraz? Bo padło takie pytanie, dlaczego teraz? No dlatego, że doskonale wiadomo, że to nie zostanie przez pana prezydenta zaakceptowane i będzie można się tym bawić, zamiast na przykład mówić o tym, dlaczego Polska tonie w deficycie do końca września, siedemdziesiąt procent zaplanowanego na ten rok deficytu zostało wykonane. I jesteśmy pod gigantyczną presją, a K A S szuka, K A S, przepraszam, no taki skrót, Krajowa Administracja Skarbowa, K A S szuka kasy wszędzie, gdzie się da.
wszędzie. Tak jest.
No tak i trzeba dodać jeszcze, że przez, w czasach rządów poprzedniej koalicji czy PiSu, polski dług publiczny się podwoił, prawda? Więc cały czas idziemy, zadłużamy się, idziemy nie wiadomo jak. I z tego punktu widzenia oczywiście wprowadzenie możliwości wspólnego rozliczania się nie powinno być kwestią ustawodawcy ogólnego, tylko Ministerstwo, Ministerstwo Finansów powinno o tym decydować, ponieważ stwarza się tu fu- furtkę do oszustw.
No i za czasów rządu Donalda Tuska pan
Podatkową.
No.
Rostowski mówił, że się na to nie zgadza, bo, bo budżetu państwa na to nie stać.
Eliza Olczyk
Wtedy.
No i to jest jakiś argument.
wprost. Jarosław Gugała, R D C i Wydarzenia dwadzieścia cztery.
Mhm.
Łukasz Warzecha do rzeczy. Dziękuję pięknie.
Dziękuję.
Ja się nazywam Grzegorz Chlasta, Aleksandra Głogowska była wydawcą programu, a Natasza Harłampowicz realizowała poranek.